Siemanko, witam was w kolejnym let's playu z ETS-a 2. Dzisiaj będziemy sobie rozmawiać przez CB Radio z Big Masterem 260. Mobilki, mobilki, zgłoś się.
Siemaneczko, siemaneczko.
Jedziemy z Berlina do Bratisławy. Ja mam 606 km, ale nasz kolega ma trochę więcej.
615.
Tak.
Nie.
I on już sprawdza drążki w kierownicy, czy mu wszystko działa. Ja rozgrzewam ręce. I więc ja już jadę, nie będę czekał na naszego kolegę, kiedy dojedzie.
Też już, ja już, jak ty gadałeś, to ja już <laughs> jechałem.
Dobrze, to on już jechał, bo chce być szybciej ode mnie, ale ja jak będę cisnął 90, to go też dogonię.
Ej.
Informuj mnie o korkach.
Dobrze, raczej ty mnie, ty masz mniej kilometrów.
Włączyłeś.
Ale dobra. Ograniczenie do 50, a ja jadę 80, 60.
Nie słuchajcie Lola, jak on jeździ, bo Lolo to jest pirat drogowy.
Wcale, że nie.
A ja miałem taką nadzieję, że tak.
Dobra, żartowałem, jestem. <laughs> Dobra, już 12 bieg, 10.
Ja teraz na ósemce, bo wykręcam 30 na liczniku. Czemu się migacz nie chciał włączyć? A teraz. A dobrze, ja to teraz skręcam. Niech ten ciołek jeździ, patafian. Jaki patafian?
I w prawo.
No, to Lolo tam będzie sobie jeździć.
Ale ja powiem jedna rzecz, że jedna rzecz tutaj jest nie fair, bo Myjka wiezie amunicję, a ja jogurt.
A myślałem, że pomidory.
Dobra, pomidory, zapomniałem się. <laughs>
<laughs>
I teraz trzeba zjechać na lewy pas. A strasznie fajnie się tym Volvo jedzie. To trzeba przyznać.
Ja mam DAF-a sprawdzonego. Ten DAF ma mało przebiegu, bo ma tylko 2000, a jeszcze jeden DAF, którym go mam, ma przebiegu prawie 8, powyżej 8000.
Ja...
A największa wartość przejechanych kilometrów ciężarówką to jest ponad 30, ale to manem.
Tym Volvo, którym ja teraz jadę, to ma 1500 km. Przyjechane.
To mało, dopiero musiała firma zakupić.
No, najwyraźniej.
Dobra, już mam 11 bieg.
O, na lewej stronie, w stronę Berlina jest korek.
Dobra. Mam nadzieję, że jak dojadę, to się zmieni. Ostry zakręt.
Specjalnie sobie wybraliśmy taką trasę do tego samego miasta, żeby była mniej więcej ta sama trasa.
Tylko mieliśmy trochę trudności z tym, bo Lolo wziął inną trasę, potem wziął tą samą trasę, tylko musiał z Anglii jechać ciężarówką i to takie buty. A w końcu nam się udało.
Mieliśmy, Lolo się cieszył, bo że wiozę ładunki, czy dynamit,
Teraz trzeba zwolnić, bo jest tunel, a zawsze przed tunelem dostaję mandat.
czy amunicję o wiozę. I Lolo chciał, abyśmy to dowiózł pod naszą szkołę G5, ale się powstrzymałem. Po prostu ja lubię szkołę i nie chciałem jej w powietrze <laughs> wysadzić.
<laughs> Jesteś zabawny.
Rozstrzelać, o, bo to nie jest... No. Ale dynamit by mógł być gdzieś na tyłach. By było znakomicie.
Strasznie fajnie, strasznie łatwo jest wyczuć kierownicę w tym Volvo.
Nie, w DAF-ie tak samo. DAF to autko jest dla mnie cud natura. Co mam powiedzieć?
Ja wolę Renault Magnum.
Mi się jeździ dobrze Manem, Renault, Volvo i wiele...
Tak.
A najgorzej mi się jeździ Mercedesami. Nie wiem czemu, a ja Mercedesu nie lubię, bo teraz miałem Mercedesa przez pewien czas, to on miał moc chyba 540 koni mechanicznych, a w Lexie po 60, po 70 więcej nie chciał wycisnąć.
No bo Grześ jechał cały czas pod górkę.
Nie, normalnie nie jeździłem pod górkę.
A! Zjechałem na prawy pas.
No, przyznać Lolowi, że umie dobrze jeździć. Żart. To była Lolo taka jej komplement.
Mi się coś wydaje, że w połowie tej trasy, a nawet szybciej, będę musiał iść spać.
Zrobię przerwę. Ja mam włączone symulację zmęczenia, ponieważ włączyłem teraz na Let's Play. A ty, Lolo, wyłącz sobie symulację zmęczenia, jest w opcjach. I to potem może się źle wejdzie.
Nie. Nie, bo to wtedy nie jest realne.
No.
Jeszcze sobie wyłącz symulację zużycia paliwa. I w ogóle wszystko sobie wyłącz. Ja wcześniej, jak w tą grę grałem, miałem problemy z ustawieniem kierownicy.
No tak, bo Lolo to ciamajda. Czemu mi mobilki nie gadałeś, że tu jest jakiś... Nie, myślałem, że jakiś wypadek, a tu tylko se skręcała ciężarówka. Mobilki, jak mnie słuchać?
Źle. <laughs>
Co ty jesz? W ciężarówce się nie je.
A moje jest impreza.
Aha. Kogo wyrywasz?
Panie z tego, z pobocza.
Z autostrady. Źle mnie komentujesz, tu są roboty drogowe. Jest tunel.
<laughs> Ja nigdzie robót drogowych nie mam, nie wiem, gdzie ty jesteś nawet.
A nie, czy nie roboty, tylko ostrzegawcze, bo tunel jest. Ty, Lolo, przejechałeś już ten tunel?
Czekaj, ty... No.
To jesteś szybszy.
Prawie dachowałem.
Tak, tak jak Lolo. Będziecie mieć podany link pod moim filmem do kanału Big Mastera, będziecie mogli też ten let's play zobaczyć.
I auto mi zgasło.
<laughs> Lolo. Ty mnie rozśmieszasz.
Nie ma za co. <laughs>
No.
Jezu, jak ja tu jeżdżę, ja jadę po dwóch pasach.
A ja jestem dobry, bo sobie zakupiłem telefon Nokia, Sony Xperia. Jak widzicie, tam w ciężarówce jest. Przyczepiona ładnie, bo mam interior taki fajny, czarny.
A ty masz GPS-a czy nie?
W ciężarówce mam od razu wbudowany.
No właśnie się o to pytam, kretynie.
To tak. Dobrze, ja teraz sobie zjadę na chwilę na parking. Sprawdzę, czy mam dobrze przymontowane moje ładuneczki, bo się boję, że mi w pewnym momencie to wszystko się zgubi i Lolo to pozbiera i pójdzie na naszą szkołę.
<laughs> Sorry. <laughs>
Muszę włączyć te światła. O, teraz mi się lepiej jedzie.
Ty jedziesz na długich czy na krótkich?
Tak. Na długich.
Dziwak, ja jadę na krótkich.
Mi się lepiej jeździ na długich. Nie wiem czemu, ale lepiej mi się jeździ na długich. Wolę tak lepiej jeździć. Bezpieczniej, bezpieczniej. Żartuję, normalnie bezpiecznie się jeździ. A ty, Lolo, jeźdź
I teraz na środkowy pasik. Czy ja jeżdżę na krótkich?
przez siebie!
Co przeze mnie?
No. Jaki... Ej, Lolo, co ty do mnie gadasz?
<laughs> No, że jadę na krótkich.
No i ja bym przez siebie dachował.
Koksu.
Przepraszam was za te dachowanie. Czy prawie przy dachowaniu byłem, ale nie umiem się skupić, bo Loluś...
Po prostu on ma za mało umiejętności kierowania.
Mam lepszy...
Tak jak widzicie, ja jeżdżę pięknie, a on źle.
A co to przed chwilą było? A, prawie dachowałem.
Dobra, to się wytnie. <laughs>
Dobrze, ja teraz sobie sprawdzę, czy mój sprzęt jest dobrze podpięty. Tu. Tu. Sorki za takie...
Myjka, ile jeszcze kilometrów ci zostało?
Potem sprawdzę. Jak widzicie, mój sprzęt jest dobrze podpięty.
No ale to masz sekunda.
Wszystko się zgadza.
Nyga.
Co?
Ile kilometrów ci zostało?
Mało.
Czyli?
Dużo.
Czyli?
Zaraz. Dobra, moja ciężarówka jest dobrze wszystko zrobione. Jak widzicie, ten truck jest dla mnie naprawdę fajny. Więc ja sobie już wchodzę do naszej ciężarówki. I teraz się napiję z kubeczka herbatki. Najpierw muszę po nią sobie stanąć.
Dał nie, ile kilometrów ci zostało?
Tak to proszę, moi drodzy widzowie, jest, gdy sobie odłożę na drugie biurko. Dobra. Kilometrów w Lolo mam jeszcze 514.
<laughs> Jeszcze 409. <laughs>
Jak ty... Czemu ty tak szybko zapierdalasz?
Ja nie mogę. Ja się wcale nie dziwię, że... Ja cię wcale nie dziwię, że ty 70 km pokonywałeś w pół godziny.
Nie pokonywałem w pół godziny.
Dobra, w godzinę.
Bo ja się skupiam na drodze. Ja nie jadę tak jak ty 100 na godzinę, czy 90.
No ja jadę 90, se wszystkich wymijam spokojnie.
A potem Lolo, wypadek, o, czerwone światło, mandat.
To tam jest hajs tylko.
No. Mam do was taką ciekawostkę. Lolo zarobił 108 tysięcy za zlecenie, a teraz ma ledwo 30. Ile masz?
50 ileś. Znaczy nie, bo tam dwa razy musiałem ten anulować zlecenia, to dwa razy 12 tysięcy jeszcze mi wzięło.
No.
<laughs> Zysk za 7 dni 107 tysięcy, a miałem tylko 58.
No. Bo Lolo musiał zapłacić za jego szkody i wszystko.
Za mandaty, za wypadki, za paliwo.
Tak. Za to, że potrącił własną matkę.
Nie.
No, tego się nie chcę przyznać. Widziałem, jechałem równo za nim, a w pewnym momencie coś na moją szybę poleciało, a to co? <laughs> I to była jego mama. Z piesk, czy zwierzątki, jeszcze Lolo miał zwierzątko. Co się oparło o moje koła i było po nim. Bo Lolo za szybko jeździ i nie umiałem nadążyć i nie zauważyłem jego mamy. Bo Lolo moją przyjechał.
To ty ją zabiłeś. Zemszczę się na tobie.
Nie podawaj do sądu. O, Lolo, gonię cię.
Dobra, wyhamować trzeba, wyhamować, wyhamować. Jest.
Lolo, gonię cię.
Ta, na pewno.
Widzę, już zbijasz.
Wiesz, gdzie ja w ogóle jestem?
Ej, to była Skania. Lolo Volvem jeździ.
Wiesz w ogóle, gdzie ja jestem?
Przez siebie się zagapiłem.
W drugim tunelu.
Już?
Jeszcze mi zostało, czekaj. 353 kilometry.
Mobilki, mobilki. Miałem wypadek.
Mobilki, mobilki.
Żart.
Naprawa drogi.
Mocna. Czy tylko jakieś tam krótkie remonty?
Nie, pobocze naprawiają. <clears throat> Ale fajny most. Nad Muła. Jest, nie ma fotoradaru wreszcie.
Coś się stało.
Tenis z LOLem.
Tak, bo przypadkowo mi neta wywaliło.
Zaś coś Tita.
To teraz nie mi.
Też nie. Ale normalnie słychać, słyszę ciebie.
Tak, no ja cię normalnie słyszę.
No to nie wiem, co jest zaś grane.
Wiem, że przed chwilą mi neta wywaliło, więc... Ominęło was jakieś 2 minuty jazdy. Ej, Jezu, ja muszę na stację zaraz jechać.
Tak, 2 minuty jazdy i wszystko, bo po prostu ja musiałem zrobić cięcie. Lol.
Ja też?
He? Coś...
Ja też.
Do kogoś coś dzwoniło i teraz dopiero to rozłączyło.
Nie wiem.
Teraz ktoś mi coś wysyła na Skype'ie. Co jest grane? Nie wiem. No kto tam spami? Ja nagrywam. Ja mam w dupie. Nie dodzwonią się. Prawda?
Prawda.
Już miałem mokro w gaciach, bo nie umiałem wyrobić i musiałem się na stacji wylać. Benzynowej. I was ominęło.
Brno.
Siuśki moje was ominęły. A
A was ominęło, wiecie co mi się stało?
jego kupcie. Miał kupcie.
Nie, przejechałem przez rondo.
Co? Jakby gdzieś rondo było tam, gdzie jedziesz.
No! Żebyś wiedział. Też będziesz...
Ile ty masz jeszcze kilometrów do końca?
Czekaj, zaraz ci powiem. 278.
383.
Coś mi się wydaje, że tam będę pierwszy. <laughs>
Bo ty, Lolo, ten. Miałeś jakąś przerwę. Ja musiałem zrobić cięcie, a ty sobie cały czas jechałeś.
Dobra, teraz na stację trzeba zjechać.
Już ci tyle paliwa zżarło? Z pełnego baku?
No chłopie, jak ja cisnę cały czas na... Nie, nie z pełnego baku, miałem tylko 3 kreski.
A no, też.
Będę mógł z tej strony zatankować?
Ja też sobie zatankuję szybko, bo...
Myślałem, że z tej strony zatankuję. Szkoda, że tutaj można tylko z jednej strony tankować w stacji benzynowej.
No.
Zatankujemy sobie tak z 200 litrów.
A.
Może nie, może więcej. Tak 300.
Ja już mam zatankowanych 100. 200.
Równe 300 litrów.
I to jest pełen bak?
Nie.
Ja
Jeszcze dwie kreski.
zatankowałem 540. Prawie.
Sorry ziom, ale ci się wryje. Wymuszę pierwszeństwo. Bo tak trzeba jeździć.
Nie bierzcie z Lola przykładu.
Bierzcie ze mnie przykład.
Bierzcie ze mnie. Pracowity męski kierowca ciężarówki. A nie śmiej się.
<laughs>
Czuję się taki obrażony.
Męski kierowca ciężarówki. Pracowity. Ja nie mogę, Myjka. To był najbardziej suchy suchar na świecie.
Już dzisiaj przecież trzy rozpiski przejechałem. Z Hanower do Rostocku, z Hanower do Berlina i teraz jedziemy z Berlina do Bratisławy.
90 km na godzinę.
<coughs> Ja 80.
I wymijamy kolejnego kierowcę.
82, 83. Muszę nadrobić stracony czas do Lola.
91, 92, 93, 93, 94 km na godzinę.
A tu są roboty.
92.
Tu robią ten przecież pobocze.
Dopiero ty tam jesteś?
No.
Jezu. Opie, ja tam byłem 10 minut temu.
O, ograniczenie do 110, więc ja sobie teraz będę cisnął. Muszę nadrobić czas do Lola. Bo ty, Lolo, zamiast ten się zająć ładnie, skupić się na drodze,
Jestem skupiony na drodze.
się ładnie porozglądać, gdzie są jakieś widoczki. Na przykład
Widzę sam las naokoło.
włączę na razie te światła ostrzegawcze, bo mi przeszkadzają.
Prawie full back jest, to mogę jechać.
Wymijamy skanie. A Lolo chciał kupić skanie i teraz musi kupić
<clears throat> Za mało pieniędzy mam. Ja sobie chyba kupię Volvo, bo strasznie fajnie mi się jeździ Volvo.
Chyba zapuszczę sobie jakąś muzyczkę. Już wiem jaką. Och, baby, baby, och. A nie to. Zapuść jakąś muzyczkę, Big Masterze.
Nie, bo i tak tego słyszeć nie będziesz.
No ale tu zaśpiewaj coś ładnego dla moich widzów i dla swoich.
Nie. Nie.
Ja zaśpiewałem.
Bibera.
Baby, baby, anal. Tyle.
To nie było ładne.
Baby, baby, oral.
To też nie. Ja ty Lolo tylko grupowe i ten.
Czemu grupowe? Grupowe są właśnie do bani.
Ja bo ty Lolo byś tak chciał. Byś dwie na raz albo trzy na raz byś obrabiał. Naprawdę?
Tak.
A tu jest rondo.
No i co, nie ma ronda, nie.
Czemu mnie Ja pierwszy raz w Pradze jestem.
Myjka, wiesz co ci powiem?
Co?
Że zamiast ty mi mówić, co jest na drodze, to ja ci cały czas będę mówił.
No. Ostrożnie rondo pokonam. A nie tak jak Lolo, że przez nie przejadę.
Co, 40 wjechałem w rondo.
No, a ja jej ładnie ominąłem. Więc to się zgadza, że jestem męskim, pracowitym kierowcą ciężarówki.
Byś był męski, to byś wchodził 90 w rondo.
Podam wam numer telefonu w opisie pod moim filmem. <laughs> Jakie, ej, wjechałem na krawężnik, bo chciałem się na chwilę zatrzymać, coś sprawdzić i mi wzięło ten 1% uszkodzeń, bo na krawężnik wjechałem.
<laughs> Nyga.
Jakie głupie, e. Zresztą moja babcia umie lepiej jeździć jako kierowca. Ja mam kierowcę we krwi.
No ja też.
Jestem zawodowcem.
Ja też.
Swędzą mnie pachy.
A my nie. Się myję.
Myję się codziennie.
A ja się pachy myję, a nie ten.
Też myję codziennie. Jak się kąpię, to się myję cały.
Nie, bo ty się myjesz w połowie.
Ta, fajnie. A ty, Lolo, się myjesz tylko to, co jest najważniejsze. Żeby...
Wcale, że nie.
Tak, bo ty myjesz tego, bo on jest dla ciebie najważniejszy.
Tak.
Ale szumi ci mikro teraz coś.
Ty bardziej.
Nie, bo coś się... Ty gada... To u ciebie wtedy tak szumiało, jak nagrywaliśmy Minecrafta. Z Zasadeją. Teraz powiedz coś.
Nie.
He. Jak ty gadasz, nie gadasz, nie ma szumów, a jak ty coś powiesz, to są.
No, Lolo chyba zaś se polasł.
Nie.
Aha. Dobrze. Ja już prawie jestem na mecie. Ograniczenie do 80.
<laughs> Ty i na mecie.
No nie.
Mi jeszcze zostało 115 km.
No a mi? Ej, to nie to. Dobra, nie będę się chwalił ile.
Ile ci zostało?
295. Jak ja dopiero z Pragi wyjeżdżam.
Ja mam pomysł, a ja pojadę chyba jeszcze do Anglii z powrotem i będę szybciej niż ty.
Kurde, ja nie wiedziałem, że to tak ta droga jest zrobiona.
Już widzę cel.
Ja cały czas widzę. A jestem od niego bardzo daleko.
<laughs> A już widzę te takie mrugające kółeczko.
Aha. No ja też, połowa tego kółeczka. Widzę te kółeczko w połowie. O tak to miałem powiedzieć. Jutro nagrywamy Minecrafta, więc zapraszamy znowu. Trochę wam nagram tych Minecraftów, żebyście mi potem nie spamili na Skype'ie, kiedy Minecraft, kiedy Minecraft. A i tak...
Minecraft, a nie Minecraft.
No to Minecraft! Minecraft! A wiesz, że moja babcia gra w Minecrafta?
Ta to fajnie, zapraszam na serwer, nagramy coś z nią.
Cześć, moje dzieci. Ja będę zbierać kobla. Wy będziecie...
Ja to mam 20 diaksów.
No bo mi mój wnusiuś dał. Haha. Śmiech na sali. <laughs> Wszyscy się powinni śmiać.
Ha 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 ha.
Pigmasterek.
Ha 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 ha.
Masz małego. A dobra, koniec sucharków, bo to Big Master jakiś tam zaś będzie suchary zaś gadać.
Co robi blondynka na dnie oceanu?
No co może robić, to pisie. Ja nie mogę.
Czeka na walenie. <laughs>
A co do lewa magik do rosołu?
Magii.
A co robi goła blondynka przed ogniskiem?
Podnieca go. Ja ci to wszystko powiedziałem, kretynie.
Wiem. Co
Czym się różni blondynka od żarówki?
Że blondynka jest głupia, żarówka nie?
Żarówka ciągnie napięcie, a blondynka na kolanach.
Ja nie mogę. Zboczek.
<laughs>
Ty byś tak chciał, prawda, Lolo?
Co ty myślisz, że co sobie kierowcy mówią w czasie jazdy, jak im się nudzi?
No, tak. A co robi Lolo, gdy wszyscy idą spać?
Fap, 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 fap.
<laughs> No.
I mandat 550 euro, bo znowu do tunelu wjeżdżałem.
Tak jeździ Lolo. To już tam jest po tym jeden tunel?
Cio być, to jest mój pierwszy, trzeci tunel ja już jadę.
Patrz, co się robi. Tak się jedzie. Total.
To był mój pierwszy mandat.
Wyprzedzam Renault Renówkę. Jedzie z firmy Total i już jest wyprzedzona. Przez kogo? Przeze mnie. Zmieniam pas ruchu, bo nie będę za nim cisnąć. Czy nie będę na prawym pasie, na lewym pasie jeździć, bo lepiej mi się jeździ na tym.
Ja tu murzynie osobówki wyprzedzam, a ty tylko ciężarówki.
Po co osobówki wyprzedzać? Osobówki mi nic nie grożą. I tak ja teraz zwolniłem do 80.
Teraz trzeba sobie wyhamować, bo skręcamy w lewo.
Jeszcze po białej autostradzie.
Ja już jestem daleko za nią.
I widzisz? Tam gdzie jechałeś, przecież to są te wygłuszacze.
Wiem, że są.
No.
Nie, bo po prostu albo jeździłem po takich drogach, gdzie ich nie było, albo nie pamiętam, że takie były.
No.
Jeszcze 7 kilometrów. 1% uszkodzeń.
Ja też mam 1% uszkodzeń ciężarówki, bo wjechałem na krawężnik i się uszkodziła. A jak prawie żebym dachował, to się nic nie uszkodziło, ani przyczepa, ani nic. A tak mi tylko się przód uszkodził.
Powiem wam jedną rzecz.
Mam gówno na szybie.
Z tego powodu, że ja tam dojadę szybciej, to ja moje wideo już zakończę. Ale będę uczestniczył dalej w filmiku od Wesołego.
Tak, bo ja jestem bardziej ekonomiczny.
Tak.
Jeb, kurwa, ale mi wjechał.
Ja jestem szybszy i co?
Patrz, jak się bierze tirówę. I cyk ją. Wziąłem Volvo.
Tirówę.
Ciężarówkę.
No zapalaj się te głupie zielone światło.
Jakiś zielony.
Teraz tylko w lewo. I teraz jeszcze raz w lewo i będziemy na miejscu.
A ty Lolo... A ty Lolo jak? Będziesz parkować naczepą swoją, czy nie?
Nie, nie chce mi się.
No ja też nie będę właśnie parkować, bo to jak dla mnie to jest trochę strata czasu. Dobrze, jest. Jestem dumny z siebie. Jeszcze 183 km.
Boże, ja na twoim wideo będę jeszcze z 3 dni.
Nie.
To nieprawda.
Albo nie, zaparkuję sobie naczepą.
No. To ja cię może zdążę do. Co ty to?
2% uszkodzeń.
Jak mi się myślę, że za Lolem jakiś duch do pokoju wbija. Lolo, gaś komputer!
<laughs> A, bo...
Już nie ma nagrywania!
Nie, nie chce mi się ten. Przejechany dystans 627 km. Czas 7 godzin 59 minut.
<coughs>
Zużyte paliwo 260 litrów. No 261.
To ja będę miał więcej zużytego paliwa, bo ta bardziej ciągnie.
I powiem, what the fuck?
Bardziej zasysa pałkę. Zapałkę. Ale fajna dupa na poboczu stała. Mogę ją wziąć.
Dostałem 11 825 wygrano.
Żart.
Hajs.
Wynagrodzenia.
No. <laughs> Hajsu, tyle wam powiem o.
No.
Teraz wam jeszcze pokażę moją ciężarówkę i się z wami żegnam.
Tak, ale Lolo będzie nadal w moim odcinku uczestniczył, więc...
Tak, tylko sobie tutaj gdzieś stanę na poboczu, tak żeby...
A, przyspieszę, bo ta ciężarówka stoi. A która jest taka propos godzina? 4:20.
19:19. I to patrz, moja ciężarówka to jest Renault Magnum. Tu ma takie fajne światła. Mój kierowca oczywiście, który sobie kierownicą kręci. Strasznie mi się podoba ta ciężarówka, bardzo fajnie się nią prowadzi. Więc ja się już z wami żegnam na moim wideo.
Tak.
Więc do zobaczenia i nara.
To ja też się żegnam na wideo od Lola.
Nara.